Rozmowa poranka.
Ksiądz biskup Romuald Kamiński jest dzisiaj z nami. Szczęść Boże, dzień dobry, księże biskupie.
Bóg zapłać, dzień dobry, pozdrawiam.
Już na temat wczorajszego meczu rozmawialiśmy, a teraz pierwsze wspomnienia związane z egzaminem maturalnym. Ksiądz biskup jak wspomina maturę swoją?
Za rok będzie 50-lecie od matury. Starszy jestem już. Matura, o, ale piękne dni.
Kiedy to minęło, prawda?
Szczerze mówiąc, to nie czułem jakiegoś takiego niepokoju, nie.
Niepokoju? Jak człowiek się uczył tyle lat, to nie czuł, tak?
Oho, tak.
Czytał lektury.
No właśnie, nie, dobrze było i atmosfera była dobra.
A nauczyciele podpowiadali? Byli życzliwi?
Bardzo, naprawdę to nie mogę wszystkiego powiedzieć. Naprawdę trochę inne zwyczaje, tak jak słyszę, są dzisiaj, ale tamte mi się bardzo podobały.
Może życzliwości, tak? A z jakich przedmiotów jeszcze wówczas dawało się maturę? Proszę nam przypomnieć.
Język polski, matematyka i fizyka, bo ja byłem w technikum.
To gratuluję, fizyka. No nie wiem, bym się chyba nie porwała na to.
Tak, tak jest.
Chociaż miałam albo bardzo dobre oceny, albo troszeczkę gorsze.
Poszło bardzo dobrze.
Księże biskupie, bardzo dużo ważnych, istotnych wydarzeń w tych najbliższych dniach, prawda? I na terenie naszej diecezji, i nie tylko, ale zacznijmy od Matki Bożej, prawda? Bo często słyszymy, że nasza pobożność polska jest maryjna. Jak to się stało, że właśnie Matka Boża Łaskawa jest patronką Warszawy?
Ponieważ tutaj ten szlak polski się zrodził. To jeszcze było przed wojną polsko-szwedzką, za czasów króla Jana Kazimierza. Została ona tutaj jakby przeszczepiona przez zakonników, którzy przybyli tutaj zakładać szkoły powszechne. I wtedy jeden z nich, przybywając tutaj, jadąc z Włoch, wstąpił do Częstochowy. I tak się zauroczył Matką Boską Jasnogórską, że mówi, muszę tutaj coś takiego uczynić, żeby Warszawa także miała swoją szczególną patronkę. I właśnie i ze swoich rodzinnych stron tam z Włoch przywiózł kopię tamtego obrazu i przedstawił to malarzowi królewskiemu i on na podstawie tamtego wizerunku przygotował właśnie wizerunek Matki Bożej Łaskawej. Takie to były początki.
Takie to były początki. Mhm.
Tak.
A to, że mamy szczególny charyzmat i nie charyzmat, tylko szczególną cześć do Matki Bożej, to jest proste wytłumaczenie. Po prostu dobrze odczytujemy Ewangelię, bo na nasze drogi Matkę Bożą sprowadził sam Bóg. I On był pierwszym jakby adoratorem. Więc my wypełniamy tylko to, co nam podpowiedział Ojciec nasz Niebieski, a potem Pan Jezus wobec swojej matki był szczególnie w takiej, powiedziałbym, no, pozie uwielbienia i my naśladujemy.
Czyli możemy powiedzieć, że wielokrotnie Matka Boża ingerowała, a raczej pomagała nam w różnych dziejach historii, prawda? Mhm.
Nie da się tego opisać ani streścić. To jest ciągły cud jej obecności w naszym narodzie, naprawdę.
A możemy podać takich kilka przykładów?
Od samego początku. To są mniejsze i większe, ale my najczęściej pamiętamy to pierwsze jej takie wejście mocne, czyli w czasie odzyskania suwerenności, niepodległości po potopie szwedzkim. A potem rok 1920. To tutaj dla naszej społeczności diecezji warszawsko-praskiej to jest takie bardzo czytelne, ale nie tylko, bo dla samej Warszawy i dla tego roku, o którym wspomniałem. I potem czasy trudne, komunistyczne, kiedy było takie powszechne wołanie o jej pomoc i to, że wyszliśmy z tych wszystkich opresji, to zawdzięczamy jej pośrednictwu.
I dziś także jest nam potrzebna.
Szczerze chciałbym, że tak powiem, wyznać, że miałem taki niedosyt duży. To może nawet nie jest odpowiednie słowo, ale wprawdzie jest sanktuarium Matki Bożej Łaskawej u ojców jezuitów na Starym Mieście.
I figura Matki Bożej Łaskawej peregrynowała.
Tak.
Ksiądz biskup o tym mówił nam rok temu, pamiętam. Mhm.
<clears throat> I poprosiłem, żebyśmy mogli dzisiaj, żebyśmy mogli w tym roku, czy w sobotę najbliższą o godzinie 12 wspólnie się spotkać na modlitwie i podziękować Matce Bożej i, że tak powiem, złożyć nasz gest uwielbienia, bo Praga to też Warszawa.
Dziękujemy <laughs> za to docenienie i zauważenie, dowartościowanie nas, mieszkańców warszawskiej Pragi. Księże biskupie, to nie jedyne wydarzenie. Matka Boża Łaskawa, od Maryi rozpoczęliśmy, prawda? Ale poza tym peregrynacja relikwii rodziny Ulmów. Ta rodzina cieszy się w obu diecezjach wielką popularnością, prawda? To jest wzór takiego szczęścia rodzinnego?
I chciałbym jeszcze trochę zrobić krok w tył.
No to zróbmy, zróbmy.
Jak pierwsze przyszły takie wiadomości, że rozpoczyna się proces błogosławionej rodziny Ulmów, to takie były mieszane uczucia, prawda?
Mhm.
Potem sama uroczystość beatyfikacji okazała się niezwykłą, niezwykle dostojną, ale nie oczywiście w formie zewnętrznej także, ale wszyscy, którzy czy byli tam osobiście, czy uczestniczyli, mówili, było coś nadzwyczajnego. I teraz, kiedy relikwie ruszyły w Polskę, a dodam, że bardzo, bardzo wiele parafii stara się pozyskać dla siebie, to przy tych relikwiach zbierają się ludzie gromadnie i widać, że ta rodzina, powiem tak, ma coś dzisiaj do powiedzenia. A przede wszystkim prosimy o umocnienie tych dwóch wspólnot małżeńskiej, rodzinnej, o pomnożenie naszej wiary i takie mocne, że tak powiem, przytulenie się do Pana Jezusa.
I relikwie rodziny Ulmów w wielu parafiach naszej diecezji także będą.
Tak, no, przez od 11 do 18 są wyznaczone ośrodki, to można to sobie tam na stronie internetowej doczytać. I tam gromadzą się przedstawiciele poszczególnych dekanatów. Tam zapraszamy wszystkich naszych diecezjan i gości. I ufam, że to będzie taki porządny tydzień, dobrze zagospodarowany, no i okaże się też owocny.
Czego od tej rodziny, księże biskupie, możemy się uczyć?
Ogromnego zawierzenia i że rzucili na szale wszystko, co mieli najcenniejsze – życie. I ktoś powie, że no szafowali tym życiem, prawda, no to, że rodzice, ale dzieci. Mamy jakby różne sposoby patrzenia na rzeczywistość.
Tak, różne kategorie. Mhm.
Tak, w pewnych kategoriach ludzkich to wydaje się to niezrozumiałe czy wątpliwe. Natomiast jak się patrzy przez perspektywę Bożą, kiedy mu się składa ofiarę całopalną, to przecież teraz widzimy, ile dobra, ilu ludzi wchodzi na drogę Bożą, ile rodzin się cementuje, ile, że tak powiem, nowej nadziei rodzi się.
Czyli my również możemy już teraz wołać z prośbami do właśnie tej rodziny, prawda?
Tak.
Możemy zaprosić tę rodzinę do swojego domu, do swojej rodziny.
Tak, i to jest dla nas wielka łaska i dobrodziejstwo. I widzę z programu, który został przez wszystkie te ośrodki nasze przygotowany.
Przygotowane, tak. Mhm.
Naprawdę napracowali się organizatorzy. Bogu niech będą dzięki za to i myślę, że wszyscy będziemy wdzięczni za to.
Tak, a poza tym przecież i wspólnoty się w to angażują, i parafianie, i kapłani o to pytają. Mało tego, są też takie osoby, które komponują piosenki związane właśnie z peregrynacją, prawda, relikwii rodziny Ulmów.
Tak. To jest jakby na teraz, ale trzeba trochę odczekać będzie i zobaczyć, do ilu, że tak powiem, Pan Bóg, do ilu serc zapukał właśnie poprzez tę peregrynację.
I w związku z tym zachęcamy Państwa do udziału właśnie w tych uroczystościach, również na terenie naszej diecezji, tak można powiedzieć, będą i procesje, i modlitwy, i wielka radość z tego powodu. Zapowiedziałam piosenkę i będzie taki utwór. Autorem pomysłu jest ksiądz Janusz Kopczyński, proboszcz parafii Świętego Antoniego w Mińsku Mazowieckim, którego serdecznie pozdrawiamy.
Tak, za chwilę tam udaję się do tej parafii na spotkanie w szkołach salezjańskich.
Właśnie proszę pozdrowić. I właśnie teraz na antenie Radia Warszawa kompozycja poświęcona właśnie tej rodzinie i temu wydarzeniu. Ksiądz biskup Romuald Kamiński był dzisiaj z nami. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia z Panem Bogiem.
Jestem wdzięczny wam za to.